Jeśli chodzi o coiny, to dzisiaj e, rozmawiałem sobie z Chat G P T, pytając go, czy ma mm, coiny, tokeny pod siebie zrobione. Nie ma, ale przypomniał mi dawny token e, Ocean, w którym handlowałem swego czasu właśnie shorty, które tutaj były. No i ja czekam teraz, aż mi to zjedzie. Tu. Wyznaczyłem strefę, to jest mój alarm na poziomie zero czterysta trzynaście i będę chciał to zakupować na spot. Profity na tym się szykują niezłe. W ogóle podoba mi się mm, sama koncepcja tego e, tokena. Jak sobie poczytacie, to, to jest moim zdaniem fajne. Pytanie, czy to, czy utrzymają to. Tu chcieli bardzo mocno handlować do góry, ale nie było płynności, więc musi przyjść kasa, żebyśmy zrobili taki pierwszy strzał. Pierwszy strzał to jest właśnie czterysta pięćdziesiąt procent. A jak przebijemy ten poziom, uu, to już będziemy frunąć bardzo, bardzo daleko. Ale to będzie przyszłość. Na razie czekam na zjazd, czyli uderzenie i tu będę robił zakupy na spot i w tym miejscu będzie mój pierwszy take profit na czterysta pięćdziesiąt procent. Więc poluję na tego Oceana.